Dobra widzowie, poznajcie Pepe pana Pawla. Mieliśmy już go, praktycznie gotowy odcinek.
Co?
On się nie udał, bo, bo się wyciszyłem. <laughs> W ustawieniach nagrywania.
Dobra, to czekaj.
Ja, ja mury.
Nie, kurde, ja wełnę, nie, ja wełnę kupiłem, to musimy od razu beton. Od razu beton.
Ja będę robił mury. Pokażemy wam dziś.
Nie, od razu beton, bo oni tu fireballami będą niszczyć.
A no, no, no. Ja też kupiłem wełnę. Dobra, daj do Ender Chesta, żeby ten.
Dobra, dobra. A, albo do zwy...
Pokażemy wam
Dobra, no. Czekaj, i jeszcze kup...
z bratem. <laughs>
Eee, eee. A dobra, to ja od tamtej.
Się, to ja zniszczyłem.
To od, odtąd, odtąd?
Poczekaj, no.
Odtąd.
Jak to robimy? No tak, dobra. Y, jest problem.
Co? Dobra. Nice.
Dobra, to robimy kolejną.
I kolejna. A, ej, to jest easy, bo to jest mała mapa.
No, tyle, że mi już się skończył. Ja kupię i nie będzie już trzeba kupować. A, po co ja to odłożyłem? Dobra.
To jest bardzo łatwe.
Murowuj tego.
Czemu? Musi, musi, trzeba... O!
Zobaczyć. Widzowie, jakby nas tu nie...
Aha. Czemu to jest?
Ej, oni tu są.
A, co? Czekaj, będzie mnie stać na firebola? Mam stać mnie na firebola. Nie, kurde. Akurat miałem...
Robić jeszcze... Dobrze. Co?
Co?
Zrobić jeszcze jedną wyżej?
Boże. Tak. Bez podjazdu.
Tak, bo oni w Fortnite'a grają.
I potem... I potem jeszcze dach zrób.
O Boże. Ale kiedy my już robimy na dach? Przecież nie... Ten, szkło. Bez spoilerów, nie?
No. Nie, to wszystko będzie z gliny. Ale jeszcze yy, ten, wiesz co?
No. Jest pał. Y, nie.
Yy, o, spada, spada, spada. Schodzi. Yy, co ma? Jaki ma miecz?
Eee, chyba kamienny, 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 kamienny.
Jakiś dziwny miał, jak... Wyglądał u mnie jak złoty na tej... Nie wiem. Dobra, i o to chodzi. I tutaj, i jeszcze jeden będzie dach ogólny, tutaj, ten.
O, już skoczył! A nie. On tu jest. Próbuj go zabić.
Czekaj. Nie, nie podsadzaj się, nie podsadzaj się. Czekaj. Że...
<laughs> Aha. Sorry. Dobra, nie wiem co on robi. Pauzę robię. Twój kill, ale mój ping...
E, drugi idzie, drugi.
Mój ping jest wyruchany. Ej, oni cały czas nie wiedzą o tym naszym bedzie. Dobra, ja mam wełnę, ja mam wełnę, więc...
Na... Najgorzej by jakby, by, jakby zaczęli kopać odtąd, nie?
No, pewnie zaczną.
Dobra, ja jestem...
Trzeba jakby dach jeszcze tam u góry zrobić. Że jeszcze je weź tam...
Dobra, on mnie nie widzi. Ej, pamiętasz dzisiejszego trolla?
Jakiego?
No rano. Nie widział nas.
Aha, no. Ja nie wierzę, jak oni się nie skap.
Skoczył.
Is... E, wiesz co? On ma dwa I Q.
Dobra, kolejny kli-.
Dwa M i cztery diaksy i mamy szarpa. Dzięki.
Co? Ej, serio, on miał dwa I Q. Dobra.
Ja nie. I patrzcie, oni tutaj nie będą mogli tego rozwalić, tego.
Ja mam, mam jeszcze trochę.
Dobra, i czekaj, pójdę po wodę.
Ty idź po wodę. Dobra, skoczyli.
Tak? Są tam?
Na pierwszym piętrze. Nie, łapką go zacząłem walić. Mam laga, Kokscraft. Hello.
Walę go, walę. Dobra, zabiłem.
Dobrze, dzięki. Ja mogę zrobić nam jakieś wyjście tajne trochę.
Dobra, czekaj, zaleję teraz wodą, będę zalewał.
Od tyłu, od tyłu. Okej, ja odłożę tutaj moje i...
Mamy zalane, mamy zalane. U góry.
Okej, ja nam robię wejście od tyłu do nich. Co jest?
Dobra, i jeszcze będę musiał jedno piętro.
Kokscraft lagi.
Jeszcze jedno piętro, bo muszę tutaj to.
Ej, ten, ten klocek przestawił. Okej. Normalnie. Widzowie, te debile y, y, chodziły normalnie.
Czy seta?
Przepraszam, ale musiałem to wyciąć. Y, bo ten, nie mówię brzydko na odcinkach. Y, ten. Wzięły normalnie se ten. Chodzą z emsami tu. To jest problem. Bo nie mam jak stąd wyjść.
Jaki? Mam jednego emsa. Bo zabiję go teraz.
No kurde, ty tu... Ty tu wszędzie wodę wylałeś. Jak stąd wyjść?
No tak!
Albo przejdę sobie tu tyłem. Tym kawałkiem.
Dobra, mam trzy emsy. Wiesz, że oni mi ani jednego obrażenia nie zadali. Ja butterflyuję i ten, i klikam prawy, nie?
No, ja też tak robię.
Easy win. E, cztery emsy mam, kolejne. Więc sobie pozbieram trochę.
Jakieś low bridge. Ej, robimy zero, y, zero deadów na arence? Zero?
A ile mamy?
Totalnie. Zero, po zero. Chyba, nie?
A ile masz zabójstw? Ile masz zabójstw?
Nie wiem, jak to sprawdzić, bo ja mam wyłączone Bed Wars, nie?
Aha, tab editora masz włączonego. Nie, czy to nie, nie tab editor, tylko co to, jak to się nazywało?
No Bed Wars coś tam.
Nie.
To może tab editor. Zobaczę.
Nie, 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 to nie jest tab editor. Nie, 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 Oliwier, pomyliłem się po prostu.
A, bo to jest taba.
Ej, bo już Emeraldy trzy zaraz będą. A po Emeraldach trzy jest zawsze destrukcja łóżek.
<laughs> Co jest?
Dobra, to ja nam seta kupię, okej? To ja nam uzbieram na seta.
Ja nam robię w ogóle ładną trasę.
Jakby co, jeden, jeden może...
Ja robię pauzę.
Nie.
Się nie chcę odtrzymać. Dobrze, on zabił. piętnaście na dwa, cztery, dwa. W ogóle z czego oni mają beda?
Ja nie wiem. Wiem tylko tyle, że mają, że są przegrywami. Co jest? On do nas leci!
<laughs> Ty i tak go zabijesz. Wyglądamy jak takie...
Dogonię go na easy.
Co oni mają z tym bedem? Nie no, oni się upodobniają do nas.
Zabiję go. On to mają downa. Ja idę ich zabić. Ale weź im nie niszcz beda. Nie niszcz, okej?
Kurde.
A co?
Zabił mnie.
No ale nie niszczymy im beda.
No wiem. Też autodestrukcja da.
Nie, no co?
W ogóle teraz sobie myślicie, kurde, jakiego on ma bogatego kolegę, nie?
I uwaga.
Że ma kosmetyki, maseczkę normalnie, opaskę, pelerynkę, skrzydełka. Nie, muszę robić.
Ha, biedaku.
Co?
Ha, biedaku.
Dobra, cichaj tam. <laughs> Wytnie się. Mój film.
Eee, noob. Ej, bo dobra, bo ja mam chyba dziesięć T N T i dziesięć fireballów, no to idziemy ich dojeżdżać już tak do zabicia, nie? Bo mamy, nie mamy beda, więc uważaj, żeby nie spaść.
My nie mamy.
No.
O, ho. On tu jest. On zabiega normalnie. Dobra, chodź, dojeżdżamy go, dojeżdżamy.
Dobra. To patrzaj.
Chłop tu zawsze pierwszy, pierwszy musi być.
<laughs>
Idiota głupi. Nie. Czemu on w Fortnite gra? Ile ty tego ma?
No siedem, jeszcze sześć.
<laughs>
Chłopie, ja tego mam na zapas. Jeszcze T N T też mam dużo. Weź tak nie ra, nie rób. A co ty robisz, dzieciaczku?
Dzieciaczek, mówisz?
A, nie to postawiłem.
Patrz. Patrz, idiota. Co jest?
Nie to postawiłem. No, weź nie buduj się do góry, no.
A ja myślałem, że tu jest trasa, normalnie. Ja głupi jakiś jestem. Dobra, dojeżdżamy, mały. On tu jest?
Nie, odejdź, odejdź, to mój ma być kill.
On tu jest?
Nie, to, mu, to mój ma być kill.
Tak.
Oliwier, zostaw. Zostaw.
Ale go tu nie ma! <laughs> Oni obsa mieli.
<laughs> Ej, a masz złoto? Co jest? Ej, dasz y, tego? Czyli ja wezmę sobie na refy. Na refy sobie wezmę.
Ej, oni, oni chyba tu tylko jednego klocka stawili.
Serio?
Nie, oni serio beda mieli. A nie, <laughs> mieli tylko cztery obsa. <laughs>
Ja. Bo nas, do, do nas ciągle szli z tym.
No właśnie, a tak to by mieli sety. Ale nie, by the way, gdzie on jest? Bo zaraz...
Powinno być ten. Strefa powinna dojeżdżać.
Bo deathmatch, deathmatch zaraz będzie.
No właśnie.
Ty co, czekaj, ale może być mój kill? Weź się daj, nie wiem, nie zabić, ale...
E, poczekaj, myślałem, że prawie spadłem. Bo myślałem, że tu Wojda nie ma.
Tylko weź ten, bo ja chcę tego. Gdzie Wojda nie ma?
On pewnie gdzieś na diaksach kampi. Zapomniałem się po... O mój Boże. <laughs>
I T N T ostateczne.
Obserwuj graczy.
Co? Dobra.
Wal go z miecza, z miecza go. G G.
G.
Jest! Mogę pisać! <laughs> Dobra.
Ja mam obiad.
Miaura widzowie.